Grałem, szybko dzwonię do nich. Wakłamanie to było tak. Murzyni mieli tego? To po co on tam przybył, ten taki z wielkim runo, w sensie z tymi rogami taki? Po swoje zabawki może zabrali mu w szkolu i przyszedł. A oni dalej teraz ten, niektórzy patrzą przodkiem środkowe, tak patrzą ci pra, nie? Tak patrzą i tak, kurczę. Uczą się ciągle tego samego, nie? Wcisnąć kółko, krzyżyk, trójkąt i kwadrat. Kolor i trzy, cztery kolory. Długo się tego uczą. Trójkąt, kwadrat, krzyżyk. Może się przyda wtedy. Może ma jakaś misja potem specjalna? Ciągła nauka klikania kolora. Małpka to szybciej pojęła. To, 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 to. Done, pass, yeah, go! A reszta czeka, nie? I ćwiczą dalej.